Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mój znak to Stanisław Quebec 3 Bożena Karol Henryk. Testuję akurat antenę taką do ręki na dwa pasma. Na pasmo 2 metry i 70 cm. Antenę można trzymać w ręce lub zamontować. Tak ta antena wygląda. Może również pracować w pionie, wtedy pasmo 70 cm jest w poziomie. Jeśli antenę odwrócimy, to pasmo dwumetrowe mamy w poziomie, a elementy na pasmo 70 cm mamy w pionie. Antena ma dwa gniazda. Jedno gniazdo ma na pasmo 70 cm, a drugie gniazdo jest na pasmo 2 metry. Do tego mam podłączony transceiver Yaesu FT 3D, także odbiera APRS również. Antena jest bardzo wygodna, szybka do montażu, ponieważ elementy są skręcane na tak zwane motylki. Rękojeść jest odizolowana od elementów. Tak ona wygląda. Antenę testuję na czwartym piętrze z balkonu. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam do ponownych filmików. Komu się podoba filmik, łapka w górę. Serdecznie pozdrawiam, Amatorskie 73.